Maegor pierwszy Targaryen, znany jako Okrutny, był trzecim monarchą z rodu Targaryenów zasiadającym na żelaznym tronie. Przyszedł na świat jako potomek pierwszego króla zjednoczonego Westeros, Aegona Zdobywcy i jego starszej siostry małżonki Visenyi. Maegor miał starszego przyrodniego brata Aenysa, który również został władcą. Zyskał rozgłos dzięki swojej nietypowej praktyce małżeńskiej. W ciągu życia poślubił aż sześć kobiet. Cerys z rodu Hightower, Alys Harroway, Tyanę z Wieży, Elinor Costain, Jeyne Westerling oraz własną siostrzenicę Rhaenę. Trzy ostatnie małżonki zyskały przydomek Czarnych Żon, zapisując się tym samym w kartach historii Siedmiu Królestw. Potomek Aegona pierwszego Targaryena górował nad ojcem budową ciała, przywodząc na myśl potężnego byka. Jego masywna sylwetka charakteryzowała się szerokimi barkami, grubym karkiem i kwadratową posturą, co nadawało mu raczej wrażenie siły niż otyłości. Surowy wizerunek dopełniały krótkie włosy i broda przystrzyżona wzdłuż linii szczęki. Spojrzenie zdradzało gniew i nieufność, a usta często układały się w nieprzyjemny grymas. Jako urodzony wojownik wykazywał nadzwyczajne zdolności bojowe. Jego pasja do wojen, turniejów i bitew uczyniła go jednym z najmłodszych i najbardziej renomowanych rycerzy swoich czasów. Bezwzględny charakter przejawiał się w żądzy przemocy, śmierci i całkowitej dominacji nad tym, co uznawał za własne. Zyskał sławę dzięki brutalności w walce i okrucieństwu wobec zwyciężonych. Znany z kłótliwości i drażliwości nie potrafił wybaczać. Jego gniew budził przerażenie. Cechował się nieustępliwością i sztywnością poglądów. Konflikty rozwiązywał, preferując siłę nad dyplomację. Skłonność do okrucieństwa przejawiał od najmłodszych lat. Mimo otaczania się towarzyszami w młodości, nie nawiązał trwałych przyjaźni, a w dorosłym życiu stał się nieufny wobec wszystkich. Maegor nosił waleriańskie insygnia władzy, koronę zdobioną rubinami. Jego zbroja, bardziej wyszukana od poprzedników, obejmowała napierśnik przykryty płaszczem z rodowym godłem, czerwonym trójgłowym smokiem na czarnym polu.
jedenaście lat po podboju królowa Visenya Targaryen ogłosiła, że spodziewa się dziecka. W kolejnym roku na Smoczej Skale urodził się Maegor, potomek o niezwykłej posturze i zdrowiu, którego waga przy narodzinach niemal dwukrotnie przewyższała wagę jego przyrodniego brata Aenysa. Bracia nie byli sobie bliscy. Maegor dorastał w rodzinnej twierdzy pod opieką matki, stopniowo zyskując przydomek księcia na Smoczej Skale. Różnica wieku i odmienne środowiska wychowawcze przyczyniły się do powstania dystansu między rodzeństwem, kształtując ich odrębne ścieżki rozwoju i charaktery. Już w wieku trzech lat Maegor otrzymał pierwszą broń białą, co rozbudziło w nim zamiłowanie do sztuki wojennej. Krążyły pogłoski o jego wczesnych aktach przemocy, choć ich wiarygodność pozostaje dyskusyjna. Niemniej w wieku ośmiu lat młody Targaryen miał poważnie zranić konia, który go kopnął, a także skaleczyć stajennego, który przybiegł na pomoc zwierzęciu. Pod okiem Ser Gavena Corbraya, mistrza oręża Smoczej Skały, Maegor rozwijał swoje umiejętności bojowe. Jako ośmiolatek został giermkiem, a w wieku dwunastu lat zaczął pokonywać starszych i bardziej doświadczonych przeciwników na turniejach. Rok później regularnie zwyciężał w pojedynkach z zaprawionymi w boju rycerzami. Z okazji trzynastu urodzin w dwudziestym piątym roku po podboju Maegor otrzymał od matki legendarny miecz z waleriańskiej stali, Mroczną Siostrę. Mimo obecności smoczych piskląt w rodzinnej siedzibie nie wykazywał zainteresowania posiadaniem własnego wierzchowca. Gdy Alyssa Velaryon kpiła z jego rzekomego lęku przed smokami, odpowiedział z pogardą, że tylko jeden smok jest godzien jego osoby. Małżeństwo starszego brata Aenysa z Lady Alyssą Velaryon i narodziny ich córki Rhaeny w dwudziestym trzecim roku wzbudziły dyskusję na temat miejsca Maegora w linii sukcesji. Propozycja królowej Visenyi dotycząca zaręczyn Maegora z Rhaeną spotkała się jednak ze sprzeciwem rodziców dziewczynki i Wielkiego Septona. Ostatecznie Maegor poślubił Lady Cerys Hightower, siostrzenicę hierarchy wiary, w Gwiezdnym Sepcie w Starym Mieście. Mimo przechwałek o spłodzeniu potomka w noc poślubną, związek pozostał bezdzietny. Na polu bitwy Maegor odnosił znaczące sukcesy. W wieku szesnastu lat został najmłodszym pasowanym rycerzem w królestwie. Zasłynął zwycięstwami na turniejach, pokonując między innymi trzech członków Gwardii Królewskiej. Brał udział w kampaniach przeciwko piratom na stopniach, a w trzydziestym pierwszym roku po podboju pokonał legendarnego olbrzyma Tridentu.
W trzydziestym siódmym roku zmarł ojciec Maegora, król Aegon pierwszy, a tron objął jego przyrodni brat Aenys jako król Aenys pierwszy Targaryen. Podczas uroczystości żałobnych nowy władca otwarcie przyznał się do braku talentów militarnych, jakimi odznaczał się jego krewniak. W geście szacunku przekazał mu waleriański oręż ojca, Blackfyre, deklarując wspólne sprawowanie rządów. Po śmierci zdobywcy Maegor spełnił swoje marzenie, zostając jeźdźcem potężnego Baleriona. Niedługo po objęciu tronu przez Aenysa w królestwie wybuchły zamieszki. W Dolinie Arrynów Jonos zbuntował się przeciwko bratu Ronelowi, biorąc go wraz z rodziną do niewoli. Maegor, choć z opóźnieniem, zdławił rebelię, przybywając do Orlego Gniazda na smoku. Zwolennicy Jonosa, mając nadzieję na ułaskawienie, zrzucili go przez księżycowe drzwi, jednak spotkali się z surowością następcy tronu, który nakazał ich powieszenie. W dowód uznania król mianował go namiestnikiem na miejsce zabitego lorda Stokewortha. Stanowisko to piastował przez dwa lata. Mimo wieloletniego małżeństwa z Cerys, para nie doczekała się potomstwa. W trzydziestym dziewiątym roku Maegor niespodziewanie oznajmił o niepłodności żony i poślubił Lady Alys Harroway. Gdy Septon ze Smoczej Skały odmówił udzielenia ślubu, ceremonię w waleriańskim obrządku przeprowadziła królowa wdowa Visenya. Wydarzenie to wywołało powszechne oburzenie. Następca tronu poróżnił się z Aenysem, a brat Cerys, Lord Hightower, zażądał odesłania Alys. Wielki Septon potępił związek jako grzeszny, nazywając nową żonę ladacznicą z Harroway. Wielu pobożnych lordów poszło w jego ślady, określając ją mianem nierządnicy Maegora. Ten jednak pozostał nieugięty, twierdząc, że jego ojciec także miał dwie żony, a prawa wiary nie obowiązują osób ze smoczą krwią. W przypływie gniewu, nie widząc alternatywy, władca postawił bratu ultimatum: porzucenie ukochanej lub pięcioletnie wygnanie. Wybierając drugie rozwiązanie, Maegor opuścił królestwo w roku czterdziestym, udając się do Pentos. Towarzyszyła mu nie tylko Alys, ale i potężny smok Balerion. Wbrew prośbom monarchy, wygnaniec zabrał ze sobą również słynny oręż Blackfyre. Stanowisko namiestnika króla objął Septon Murmison. Rok później następca tronu, książę Aegon, otrzymał tytuł Władcy Smoczej Skały.
W czterdziestym pierwszym roku wybuchła rebelia wiary przeciwko panowaniu Aenysa pierwszego. Następnego roku monarcha zmarł na Smoczej Skale, a jego dzieci Rhaena i Aegon schroniły się w Crakehall. Po uroczystościach żałobnych Visenya, dosiadając swego smoka Vhagar, udała się do Pentos, by sprowadzić Maegora z powrotem do Westeros. Chociaż Aegon był legalnym dziedzicem tronu, Maegor natychmiast po powrocie zagarnął władzę. Koronacja uzurpatora odbyła się na Smoczej Skale, gdzie użyto waleriańskiej korony Aegona pierwszego zamiast tradycyjnego wieńca Aenysa. Wielki maester Gawen zaprotestował, powołując się na zasady dziedziczenia. W odpowiedzi Maegor ściął go mieczem Blackfyre, zapoczątkowując okres prześladowań uczonych. Samozwańczy król wyruszył następnie do stolicy, gdzie wiara zajmowała sept pamięci. Po przybyciu na grzbiecie Baleriona nakazał umieszczenie swojego sztandaru na wzgórzu Visenyi. Jego matka wezwała przeciwników do starcia. Ser Damon Morrigan, dowódca synów wojownika, podjął wyzwanie, żądając próby siedmiu. Pozbawiony wsparcia Gwardii Królewskiej Maegor zwrócił się do zgromadzonego tłumu. Początkowo nikt nie odpowiedział na jego wezwanie, aż odważył się prosty żołnierz, Dick Bean. Jego śmiałość oraz słowa Sir Bernara Bruna zmotywowały innych rycerzy do działania. Spośród ochotników Maegor wybrał czterech czempionów: Sir Brama z Blackhull, Sir Rayforda Rosby'ego, Sir Guya Lodstona i Lorda Lucyfera Maseya. Razem stanęli do walki przeciwko siedmiu synom wojownika pod dowództwem Sir Damona Morrigana. Z próby siedmiu tylko Maegor wyszedł żywy, lecz ciężko ranny stracił przytomność tuż po śmierci ostatniego przeciwnika. Nieprzytomnego władcę przeniesiono do łoża, gdzie zapadł w śpiączkę. W tym czasie w Sepcie Pamięci toczyły się zacięte dyskusje nad przyszłymi działaniami. Część synów wojownika uznała zwycięstwo Maegora za znak boskiego błogosławieństwa. Inni obstawali przy wierności przysiędze złożonej wielkiemu Septonowi. Po dwudziestu ośmiu dniach do stolicy przybyły królowa Alys Harroway i Tiana z Wieży. Ta ostatnia przejęła opiekę nad królem, który odzyskał świadomość dwa dni później. Po przebudzeniu się ze śpiączki Maegor dosiadł swego smoka Baleriona i poleciał na wzgórze Rhaenys. Podczas palenia septu pamięci jego łucznicy zabili wszystkich, którzy próbowali uciec z piekła. W tym samym roku siły królewskie pokonały wiarę wojującą w dwóch starciach pod Kamiennym Mostem i u Wielkich Wideł Czarnej Wody. Monarcha osobiście uczestniczył w drugim starciu, siejąc spustoszenie z grzbietu swego wierzchowca.
Po tych dwóch triumfach Maegor ogłosił zamiar ponownego ożenku, wybierając Tyanę z wieży na swą trzecią małżonkę. Wielki maester Myros sprzeciwił się temu, twierdząc, że jedyna prawdziwa żona Maegora czeka nań w wysokiej wieży, za co Maegor ściął mu głowę Blackfire'em. Ślub odbył się wśród ruin na wzgórzu Rhaenys po straceniu wielu septonów odmawiających udzielenia ceremonii. Wielki Septon w Starym Mieście potępił ten związek, a Cerys wciąż uważała się za prawowitą królową. Budowa Czerwonej Twierdzy, rozpoczęta w trzydziestym piątym roku, trwała nadal za panowania Maegora. Na początku czterdziestego trzeciego roku lord Lucas Harroway, ojciec jego żony Alice, został mianowany nowym namiestnikiem króla, przejmując administrację królestwa, podczas gdy Maegor osobiście nadzorował budowę Czerwonej Twierdzy. Skupiono się na tajnych przejściach i fortyfikacjach, tworząc twierdzę Maegora oraz system lochów z najniższym poziomem przeznaczonym do tortur. W obliczu nieustępliwego sprzeciwu wiary monarcha wprowadził restrykcyjne prawa. Zakazano świętym mężom noszenia broni, a przeciwnicy korony mieli podlegać surowym karom. Reakcją Wielkiego Septona było wezwanie władcy do odbycia pokuty w Starym Mieście. Król pochłonięty pracami budowlanymi przez sześć miesięcy nie reagował na to wezwanie. Sytuacja zmieniła się drastycznie, gdy jego matka, dosiadając smoka Vhagar, spopieliła posiadłości kilku rodów w Reach. Wkrótce potem sam monarcha wsiadł na grzbiet Baleriona i ruszył na zachód. Tam, demonstrując swą potęgę, zniszczył włości domów, które odmówiły mu posłuszeństwa. Te akcje miały jasno pokazać konsekwencje sprzeciwiania się królewskiej woli. Maegor i Visenya skierowali się ku Staremu Miastu, grożąc zniszczeniem Gwiezdnego Septu w odpowiedzi na krytykę wielożeństwa króla przez Wielkiego Septona. Po nieoczekiwanym zgonie hierarchy lord Martin Hightower otworzył bramy miasta, zapobiegając jego zniszczeniu. Nowo mianowany Wielki Septon okazał się bierny. Namaścił Maegora po jego przybyciu, ale nie zareagował na zsyłanie lub egzekucję synów wojownika przez władcę. Maegor spędził pół roku w Starym Mieście, osobiście prowadząc sądy. Ustanowił nowe prawo, oferujące nagrody za głowy rebeliantów. Złotego smoka za skalp syna wojownika i srebrnego jelenia za skalp brata ubogiego. Podczas pobytu w mieście król odnowił relacje z Cerys Hightower. Ich ponowne spotkanie uczczono wystawną ucztą, po której małżonkowie się pogodzili. Następnie Cerys powróciła do królewskiej przystani. W schyłkowej fazie roku potomek Aenysa pierwszego wystąpił z pretensjami do Żelaznego Tronu. Młody pretendent, dysponując wsparciem kilku możnych z zachodu i terenów nadrzecznych, zgromadził armię liczącą piętnaście tysięcy zbrojnych.
Podczas pobytu w Starym Mieście władca otrzymał ostrzeżenie od swojej małżonki i starszej nad szeptami, Tiany. Królowa poinformowała go o potencjalnym przyłączeniu się rodów Baratheonów, Arrynów, Starków i Lannisterów do rebelii, jeśli ta okaże się skuteczna. Opuszczając Stare Miasto, monarcha nakazał swoim wiernym wasalom zaatakować siły buntowników z każdej strony. Decydujące starcie miało miejsce pod okiem Boga, gdzie powstanie zostało stłumione. Panujący własnoręcznie pokonał pretendenta i jego wierzchowca Żywe Srebro. To wydarzenie przysporzyło mu miano okrutnego oraz opinii mordercy krewnych w całym królestwie. W czterdziestym czwartym roku od podboju Aegona Maegor umieścił wdową po Aenysie, królową wdowę Alysę Velaryon wraz z jej dwojgiem najmłodszych dzieci Jaehaerysem i Alysanne pod opieką swojej matki na Smoczej Skale. Jednocześnie wezwał jej syna Viserysa na dwór, czyniąc go swoim osobistym giermkiem. Nie posiadając następcy, monarcha regularnie odwiedzał swoje trzy małżonki. Gdy jedna z nich, Alys, oznajmiła o ciąży, została przymusowo unieruchomiona. Niestety po kwartale rozpoczął się przedwczesny poród, w wyniku którego przyszło na świat zdeformowane stworzenie. Przekonany o cudzołóstwie, suweren nakazał egzekucję wszystkich obecnych przy narodzinach, oszczędzając jedynie siostry Alys. Ponoć władca zasiadał na tronie z głową wielkiego maestera w dłoni, gdy zbliżyła się doń Tiana. Przedstawiła ona teorię o niewierności Alys, która rzekomo współżyła z płodnymi mężczyznami. Większość oskarżonych przyznała się do winy pod wpływem tortur. Rozgniewany król nakazał poddać Alys okrutnym mękom. Wszyscy Harrowayowie w stolicy, łącznie z namiestnikiem, zostali straceni. Następnie despota wyruszył do Harrenhal, dokonując rzezi garnizonu i każdego spokrewnionego z Harrowayami. Podobny los spotkał mieszkańców ich rodowego miasta. Po wygaśnięciu rodu tyran zorganizował turniej o przejęcie Harrenhal. Zwycięzca, Sir Walton Towers, wkrótce zmarł z powodu odniesionych ran, a władzę przejął jego syn Jordan, pozostając wiernym stronnikiem okrutnego monarchy do końca swych dni. Po powrocie do królewskiej przystani Maegor otrzymał druzgocącą wiadomość o śmierci swojej matki, królowej Visenyi, która była jego największym oparciem. W tym samym czasie królowa Alyssa Velaryon, wdowa po Aenysie pierwszym Targaryenie, wykorzystała panujący chaos i uciekła ze Smoczej Skały, zabierając ze sobą dwoje najmłodszych dzieci, Jaehaerysa i Alysanne oraz legendarny waleriański miecz, Mroczną Siostrę. Reagując na te zdarzenia, monarcha przedsięwziął okrutne środki. Rozkazał pojmać i torturować najstarszego żyjącego syna Alysy, księcia Viserysa.
Młodzieniec nie przetrwał dziewięciodniowych przesłuchań prowadzonych przez małżonkę władcy Tianę. Jego okaleczone zwłoki wystawiono na dziedzińcu przez dwa tygodnie. Bezwzględna strategia mająca na celu zmuszenie zbiegłej królowej do powrotu. W czterdziestym piątym roku ukończono budowę Czerwonej Twierdzy. Z tej okazji zorganizowano wystawne przyjęcie dla budowniczych, częstując ich winem, słodyczami i towarzystwem najlepszych kurtyzan z miejskich domów uciech. Jednakże po trzech dniach hucznej zabawy władca wydał szokujący rozkaz zgładzenia wszystkich uczestników. Uzasadniał to potrzebą zachowania sekretów zamku. Ciało ofiar pochowano pod murami fortecy, którą sami wznieśli. Następnym projektem monarchy było stworzenie Smoczej Jamy, schronienia dla smoków dynastii Targaryenów. Obiekt ten wzniesiono na gruzach Septu Pamięci na wzgórzu Rhaenys. Jednakże bestialstwo wobec budowniczych Czerwonej Twierdzy wywołało masowy eksodus robotników z miasta. Pozbawiony siły roboczej, tyran zmuszony był wykorzystać więźniów z lochów do kontynuowania prac konstrukcyjnych. Niedługo po ukończeniu budowy Czerwonej Twierdzy pierwsza żona władcy, Cerys z rodu Hightower, niespodziewanie zachorowała i odeszła. Plotki głosiły, że jej śmierć była wynikiem uszczypliwej uwagi, która rozwścieczyła monarchę. Ponoć nakazał on członkowi Gwardii Królewskiej Sir Owenowi Bushowi wyrwać jej język. Według pogłosek podczas szamotaniny nóż wyślizgnął się rycerzowi, przypadkowo przecinając gardło królowej. Choć historia ta nie znalazła potwierdzenia i większość dziejopisarzy uważa to za wymysł opozycjonistów, wówczas była powszechnie akceptowana. Również w czterdziestym piątym roku tyran wznowił swoje kampanie. Na południu od Czarnego Nurtu wytropił kryjówkę braci ubogich i skazał na spalenie żywcem ich przywódczynię znaną jako Poxy Jane Poor. Wszelkie próby ratunku ze strony jej zwolenników i miejscowej ludności zostały brutalnie stłumione. Rok później despota powrócił do stolicy z makabrycznym trofeum – dwoma tysiącami czaszek pokonanych wrogów. Powszechnie jednak uważano, że wiele z tych ofiar to byli niewinni ludzie, którzy znaleźli się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie. Prowadzone przez okrutnego władcę wojny okazały się niezwykle kosztowne, doprowadzając do wyczerpania królewskiego skarbca. Jego starszy nad monetami lord Alton Butterwell nieustannie zwiększał obciążenia podatkowe. Gdy te środki okazały się niewystarczające, tyran zażądał złotej daniny od najważniejszych lordów królestwa. Te działania spowodowały, że zarówno lud, jak i szlachta odwrócili się od monarchy, potępiając jego liczne zbrodnie.
W czterdziestym siódmym roku bezdzietny władca zaprzestał współżycia z królową Tianą. Jego doradcy zgodnie uznali, że konieczne jest kolejne małżeństwo monarchy. Przedstawiono liczne propozycje. Wielki maester Benifer rekomendował Clarissę Dayne ze Starfall. Alton Butterwell, starszy nad monetami, wysunął kandydaturę swojej owdowiałej i płodnej siostry. Namiestnik Edwell Celtigar zaproponował swoje córki, a Lord Velaryon optował za księżniczką Reną, siostrzenicą władcy, argumentując korzyści dla linii sukcesyjnej. Kierując się pragmatyzmem, monarcha zdecydował się poślubić kobiety o potwierdzonej płodności, w tym swoją siostrzenicę, by osłabić ewentualne roszczenia jej rodzeństwa. W efekcie zawarł związek małżeński z Elinor Costain, Jeyne Westerling i księżniczką Reną podczas jednej ceremonii. Wszystkie trzy, będąc wdowami po ofiarach wojen władcy, zyskały przydomek Czarnych Żon. Następnie ogłosił Ereę, starszą córką Reny, swoją następczynią, odbierając prawo do tronu jej wujowi Jaehaerysowi. Młodszą Relę wysłał do Starego Miasta na wychowanie jako septa. Pół roku po zaślubinach ogłoszono, że Lady Jeyne jest w ciąży. Niedługo potem Lady Elinor również poczęła. Jednak trzy miesiące przed terminem porodu królowa Jeyne przedwcześnie urodziła martwe dziecko, pozbawione kończyn i obdarzone cechami obu płci. Wkrótce potem Jeyne zmarła. Wśród ludu zaczęto szeptać, że Maegor został przeklęty i że bogowie nigdy nie obdarzą go żywym synem. Podejrzewając zdradę, monarcha uwięził Tianę, która przyznała się do otrucia dzieci Alys i Jeyne, przepowiadając podobny los potomstwu Elinor. Za to wyznanie została stracona osobiście przez władcę. Jej mroczna przepowiednia spełniła się dwa miesiące później, gdy Elinor urodziła dziecko bez oczu, ale z małymi skrzydłami. W czterdziestym ósmym roku królestwo nie mogło już dłużej znosić tyranii Maegora. W końcu burzy ostatni żyjący syn Aenysa pierwszego, książę Jaehaerys, ogłosił swoje roszczenia do żelaznego tronu. Wspierał go lord Rogar Baratheon, którego książę mianował protektorem królestwa i namiestnikiem króla. Jaehaerys miał po swojej stronie dwa smoki, własnego wierzchowca Vermitora oraz srebrnoskrzydłą, należącą do jego siostry. Przeciwko nim stał Balerion Maegora. Na wieść o działaniach brata Rhaena Targaryen opuściła dwór tyrana. Lecąc na Dreamfyre zabrała ze sobą córkę Ereę i legendarny miecz Blackfyre, wzmacniając siły Jaehaerysa trzecim smokiem.
Reakcją Maegora było wysłanie rozkazu do Hightowerów, by ścięli Rhaellę za zdradę matki. Lord Hightower odmówił wykonania rozkazu i zamiast tego uwięził posłańca. Lord Edwell Celtigar zrezygnował ze stanowiska namiestnika i powrócił na Claw Isle, a wielki maester Benifer potajemnie uciekł statkiem do Pentos. Sir Oliver Bracken i Sir Raymond Mallory, dwaj członkowie Gwardii Królewskiej Maegora, również go opuścili. Lord Daemon Velaryon, admirał królewskiej floty, jako pierwszy z wielkich lordów porzucił Maegora, zabierając ze sobą całą flotę. Wielu innych lordów poszło w jego ślady. Wielkie rody Lannisterów, Tyrellów i Arrynów wystąpiły przeciwko Maegorowi. W krainach rzeki ród Tully udzielił wsparcia Septonowi Moonowi i Sir Joffreyowi Doggetowi, przywódcom braci ubogich. W obliczu narastającego zagrożenia Maegor wezwał swoich wasali do walki, jednak odzew był niewielki. Mimo zgromadzenia zaledwie czterech tysięcy żołnierzy, król odrzucił propozycję poddania się. Kiedy Lord Hayford zasugerował abdykację i dołączenie do Nocnej Straży, Maegor bezlitośnie skazał go na śmierć. Kontynuował naradę wojenną, mając za plecami głowę lorda nabitą na pikę za żelaznym tronem. Po zakończeniu obrad Maegor został sam w sali tronowej, pogrążony w myślach. Następnego ranka królowa Elinor odkryła jego martwe ciało na żelaznym tronie. Jego odzież była przesiąknięta krwią, nadgarstki miał podcięte, a w karku tkwił ostry kolec jednego z mieczy tworzących tron. Przyczyny śmierci Maegora wciąż pozostają niewyjaśnione. Część osób podejrzewa królową Elinor, inni wskazują na rycerza z Gwardii Królewskiej. Pojawiają się także spekulacje o zemście ocalałego budowniczego lub nawet o tym, że sam tron uśmiercił tyrana. Niektórzy uważają, że Maegor popełnił samobójstwo, przycinając sobie nadgarstki o ostrza żelaznego tronu. Tyrania Maegora trwała sześć lat i sześćdziesiąt sześć dni, kończąc się bez pozostawienia dziedzica. Władzę przejął jego siostrzeniec Jaehaerys pierwszy, najmłodsze dziecko poprzedniego władcy Aenysa pierwszego. Za rządów nowego króla zakończył się spór z bojownikami wiary. Jaehaerys zaoferował przebaczenie wszystkim członkom ugrupowania, którzy złożą broń, jednocześnie pozbawiając ich uprawnień sądowniczych. Podczas Wielkiej Rady w sto pierwszym roku rudy wojownik utrzymywał, że jest nieślubnym potomkiem poprzedniego władcy, żądając praw do tronu. Jedyne potwierdzenie stanowiło oświadczenie jego rodzicielki, córy oberżysty, twierdzącej, że padła ofiarą gwałtu ze strony tyrana. Możni uznali prawdziwość napaści, odrzucając jednak roszczenia do sukcesji. W trakcie tańca smoków Silver Dennis również twierdził, że wywodzi się z linii byłego monarchy. Spotkał go okrutny koniec. Został okaleczony przez bestię zwaną owcokradem, by następnie wraz z potomstwem zginąć z pazurów kanibala podczas próby ujarzmienia gada. Otto Hightower lękał się, że książę Daemon może pójść w ślady okrutnego poprzednika, gdyby zasiadł na tronie. U progu konfliktu wewnętrznego jego córka Alicent podzielała obawy, że Daemon jako małżonek królowej mógłby dorównać bezwzględnością dawnemu tyranowi. Żona Daemona, Rhaenyra Targaryen, po objęciu tronu zyskała reputację zachłannej, bezwzględnej i mściwej monarchini. Mieszkańcy królewskiej przystani zaczęli ją szyderczo określać mianem króla Maegora z cyckami. Z biegiem czasu to określenie przekształciło się w popularne przekleństwo wśród stołecznej ludności, funkcjonujące przez kolejne stulecie. W dwieście trzydziestym drugim roku para królewska Aerion i Daenora z rodu Targaryenów powitała na świecie potomka. Ojciec, kierując się niepokojącą inspiracją, nadał chłopcu imię Maegor, przywołujące mroczne skojarzenia z dawnym władcą.